Dzień dobry, witamy Państwa w nowym vlogu.
Witamy, witamy.
To już któryś nasz dzień. Nie relacjonujemy Wam wszystkich dni, bo spędzamy głównie na basenie. Mamy przepiękną pogodę, także jest cudownie. Jak słyszycie cykady.
Woda ciepła w basenie, można się wybawić, wyszaleć, naprawdę rewelacja. Państwo dzisiaj dopuszczali nawet wody, bo ubyło sporo wody w basenie.
Tak, byli rano, wszystko nam wysprzątali, poukładali, grilla wyczyścili. Także no, dbają o to. Nic niestety nie mogą poradzić na hałas. Jak teraz słyszycie, jest cisza, ale Piotrek z samego rana nagrał, jaki hałas od 7 rano do 10.
Ma 8-godzinnych godzin pracy.
Teraz o 10 nam zrobili trochę przerwy. Także 3 godziny już hałasu jest, no ale oni nic nie mogą zrobić.
Tak, dokładnie.
A jeżeli chodzi o sprzedaż tego domu, bo w którymś z poprzednich odcinków wspominałam o tym, że tak pół żartem, pół serio, a jednak się okazuje, że to jest serio.
Jest na sprzedaż 450 tysięcy euro.
Tak, jeżeli ktoś jest zainteresowany, no to oczywiście namiary będą podane.
Czy warto? Kwestia sporna, bo jest bardzo, bardzo dużo tutaj do roboty.
Tak.
No widać, że nie wynajmują nikogo jakiejś złotej rączki, która by to ponaprawiała wszystko, pozmieniała, także...
Lokalizacja jest super. Naprawdę jest the best, ale no, jest dużo mankamentów takich, prawda?
Tak, no moim zdaniem 450 tysięcy to jednak spora cena.
Mhm. Zawyżone.
Zawyżona.
Zdecydowanie. Tutaj jednak nie jest w ogóle zadbany ten ogród z tyłu za nami. No można by było coś pomyśleć, jeszcze ekstra zrobić. Jakieś atrakcje może dla dzieciaków, a może coś innego, nie? Jakieś jacuzzi postawić.
Tak. No nie jest tak źle, ale ogólnie no
Nie no, jest super! Jest super!
myślę, że tutaj jest dużo problematyczne, jeżeli dla właściciela dużo...
Ale jak zakupić, to nie.
Nie, dla właściciela, jeżeli kupicie ten dom, to jest dużo problematycznych takich spraw, jak na przykład wjazd do posesji, to jest dzielony z sąsiadem, także sąsiad prawdopodobnie użycza tutaj wjazdu. Także w każdej chwili może się coś zmienić, może na przykład nałożyć opłatę, nie wiem jak to tu wygląda. Tak samo mówił pan, że starają się o dojazd asfaltowy i miasto nie chce zrobić tego dojazdu, a podatki płacą. No, są mankamenty.
No właśnie, to takie skomplikowane.
Także no dla nas nie, nie zdecydowaliśmy się na zakup tego, ale może komuś akurat by się spodobało.
Mhm, ale jeżeli... Tak. W pierwszym odcinku wyjazdowym prawdopodobnie jest pokazane dokładnie, tam wszystkie pokoje, widzicie jak to wygląda. Tutaj na bieżąco Wam w miarę pokazujemy co i jak, także jak słyszycie, cisza za nami teraz. Ale jak oni skończą budować, to pewnie będzie jakiś tam budynek większy, jakiś apartamentowiec, także rozbudują się, no.
Tak, no w koło tu się rozbudują się w koło.
Dlatego hałas jest na czas budowy.
Samolot leci.
Szkoda, że zaczęli we wrześniu, a nie w październiku dopiero, no. Co zrobić? Przez sezon nie remont, nie robili nic. Lipiec, sierpień, a teraz we wrześniu zaczęli.
Pomimo, że nadal to jest sezon jednak turystyczny. No.
A pogoda naprawdę dopisuje, jest ciepło, fajnie.
Tak, pogodę też trafiliśmy idealnie, także cieszymy się mega.
Tak, tak.
No, można pokąpać.
Może wielu was będzie pisać, dlaczego spędzamy większość czasu na basenie, a nie na Adriatykiem.
<laughs> Ale chyba już wiedzą, jak spędzamy sami czas.
Tak, tak, ale ja tu chciałem jeszcze dodać tak, tutaj akurat plaże są betonowe, także no to podobnie jak na basenie, a wierzcie, naprawdę możemy się tu wybawić, wyszaleć, normalnie padamy, wieczorem po prostu padamy, tak jesteśmy wymęczeni.
Że inaczej. No to ty głównie, Piotrek, bo ja nie.
No. <laughs>
<laughs> Piotrek to od razu przyłoży głowę do poduszki i padnięty.
Tak, tak, no po prostu na całego.
Także no ale jak on się naskacze, co chwilę wychodzi z basenu, wskakuje, gra w piłkę z Aleksem, tutaj coś innego, także cały czas jest w ruchu, aktywność jest. Poza tym schudł! Nie wiem, czy zauważyliście. No dużo zrzuciłeś.
Oj tam, oj tam.
Ile zrzuciłeś? Pochwal się. W ostatnim czasie.
9 kilo.
15? 9, tak? Myślałam, że więcej.
9 kilo. Mm.
No ale i tak dużo, 9 kilo.
Czekaj, czy nie pomyliłem?
No sporo, sporo, także dba o siebie.
12 kilo.
Aleks go bierze, wiecie, w obroty. Ćwiczy, biega z Aleksem.
10 kilo.
No tutaj jeszcze masz dużo ruchu.
10 kilo zrzuciłem.
Widać po tobie, że smuklejsza twarz, także no bo chyba w czerwcu jeszcze masz brzuszek.
Tak, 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 ja szybko zrzuciłem.
W czerwcu jeszcze masz brzuszek, a tutaj już widzicie go na wakacjach jak w formie.
Stosunkowo szybko.
Tak, szybko, szybko, ale wszystko dobrze się odżywiasz, także
To nie pierwsze takie podejście, bo za pierwszym razem zrzuciłem 30 kilo w 3 miesiące, ale to było za szybko.
no kiedyś to, no to wtedy to byłeś wielki. Wtedy byłeś wielki.
Także odczułem konsekwencje tego, ale teraz już tak staram się stopniowo. Alex mi pomaga, także działamy.
Mhm. Także dobrze mieć syna już takiego dorosłego.
Tak, tak, to inaczej ten.
Tak, który pomaga.
Pomaga, pilnuje, motywuje, tak, przede wszystkim motywuje, tak, bo Alex jest wielką motywacją.
Motywuje przede wszystkim. Mhm. Dasz tata radę, dasz tata radę. No i faktycznie wszystko jest dobrze.
Tak. Samo to jak biegamy, to na przykład biegniemy kółka, biegniemy, ja już chcę biec do domu i nagle czuję, ktoś się na mnie pcha jak ściana i że mam biec dalej, no to <laughs> co zrobić, jak tu synowi odmówić, nie?
<laughs> No widzisz, jak fajnie. Mhm. Świetnie. Także no cóż, dzisiaj się kąpiemy, pewnie Wam pokażemy. Zadar jeszcze będzie oczywiście, także nie martwcie się, pojedziemy, zjemy coś. To co, Piotrek, idziemy się kąpać chyba, nie?
No oczywiście.
<laughs> Pluskać, także widzimy się.
Widzimy się.
<laughs>
I tak sobie wypoczywamy. Pełen relaks.
To co, Piotrek, zdrówko?
No to zdrówko.
Za wrześniowy chill out. Wasze zdrowie, kochani.
Wasze zdrowie, rodacy.
Jak słyszycie, głośność nam zrobiło koniec pauzy śniadaniowej. Ale <laughs> będziemy szaleć tak czy siak. Później będzie przerwa obiadowa, więc też będzie chwila ciszy i ruszamy na miasto zapewne.
No.
Tylko popływać na razie.
Nagrywamy tutaj akcję, tak? Akcja jest. Mi się to fajnie podoba się. Fajnie wygląda to. Grillują się kiełbaski.
Max tutaj grilluje.
Przyszłem wsparcie dawać tacie.
Tak. Tutaj już kiełbaski są. Także, a Izabela jeszcze pływa. To taki snack. Zjemy snaka i pojedziemy na obiad. I tutaj mamy przekąskę przedobiednią, a później pojedziemy na obiad. A tu śliwka.
Chłopaki grillowali, mnie nie było i mówią, że ta kiełbaska była surowa. Fajnie się ugrillowała, jest przepyszna. To jest ta, którą pokazywałam wam w Plodinę, jak kupowaliśmy. Jujuba, głożyna pospolita, chiński daktyl, a po chorwacku żużula. Je się normalnie jak gruszki na surowo. Także pierwszy raz będziemy się delektować. <laughs> Kto to do mnie przyszedł? Przyszłaś do panci, kochany? Tak się chilluje nad basenem z pysznym lodem. Trikolor. Hmm? <laughs> Ale cieplutko, przyjemnie. Wszystkich dni nie nagrywamy, bo głównie nad basenem spędzamy. Mamy piękną pogodę. Prawie 29 stopni dzisiaj. I wrzesień, druga połowa września. <laughs> I chciałam tutaj jeszcze pozdrowić Kamila, ponieważ życzył nam udanych wakacji. Więc dziękujemy i pozdrawiamy. <laughs> Mąż przysnął. Tak ci fajnie na tym leżaczku.
No
Chodź do wody.
teraz trudno wyjść.
Cykady słychać. Cisza jest. Nie pracują, także mają przerwę. Bo jest 3:30, więc oni pewnie jakoś tam obiadową mają.
Dlatego człowiek może sobie pozwolić na popołudniową
Tak, <laughs> chwila drzemki dla ciebie.
Będzie jeszcze odcinek Zadaru z obiadu. To nie wiem, czy to będzie jeden, zobaczymy. I no pewnie droga powrotna, ale zobaczę, ile nagramy. Więcej chillujemy niż nagrywamy, także ciężko powiedzieć. Luka sobie krąży tam. Kto idzie do wody? <laughs> Przerwa chwilowa. Wszyscy zmęczeni wodą. <laughs> Zjedli. Jesteśmy po grillu. Zresztą pewnie pokazałam. Dzisiaj taki mniejszy sobie zrobiliśmy, kiełbaski. I bardzo dobre. W ogóle muszę sprawdzić, czy to przypadkiem nie jest jagnięcina. Bo tak smakowało pysznie. Bardzo mi smakowały. Jak ja pójdę się ogarniać, to oni pójdą do basenu wtedy. A mi tak teraz pasuje popływać sobie, pójść się umyć, zebrać się, bo jest 29 stopni, więc nie spieszy nam się, wyjdziemy około 18 dopiero, bo wtedy chłodniej się robi. Także nie mamy jakiegoś parcia, żeby gonić. No, wymarzone, co powiedzieć. Wrzesień jest po prostu wymarzony na Chorwację. Jest po prostu genialnie. Pogoda, woda ciepła. No fantastycznie. Jak najbardziej dom z basenem na wakacjach. Polecamy w 100%. Dobra, pływa. <laughs> Max, chcesz coś powiedzieć? Chillujesz sobie tutaj?
Jakby.
Tak? Odpoczywasz? A masz jakiś plan na później?
Tak słabo.
Coś zaplanowałeś już? Jeszcze nie?
Nie.
Ale jedziemy na ten taki półwysep, nie?
Tak.
Bo Zadar na takim półwyspie jakby jest, więc szczerze powiem, nie oglądaliśmy nic, także nie wiem, jak to dokładnie tu wygląda. Czego się możemy spodziewać? Okaże się. <laughs> No dobrze. Pływam sama, więc do później. Później się zobaczymy. Tak? <laughs> Mam nadzieję. Nie uciekajcie, bądźcie z nami koniecznie. Do końca wytrwajcie i piszcie, jak wam się podobają nasze filmy. Z Chorwacji oczywiście.
Słuchajcie, roboty się znowu zaczęły. Ja jestem po popołudniowej drzemce. Położyłem się na leżaku i zrobiła się cisza i po prostu odleciałem. Teraz muszę chwilę dojść do siebie, bo jestem zakręcony jak Pull Silver. Albo jak te chipsy zakręcone, bądź ziemniaki.
Ja pomiędzy. Nie, proszę nie trafiać.
O, nie dosięga.
Sięgłem?
Nie dosięga.
Max!
Wow!
O!
A ja nie dostałam broni.
Ma, nie ma broni.
Ja już wiem.
Idę ci na pomoc!
A.
Pograjmy teraz sobie tak o.
No, no.
Uznajmy, że wygraliśmy.
O!
To gramy dalej na punkty? Wow. O nie!
No nie.
To chłopy pewnie.
Jezus Maria. Nawet jeszcze do wody nie weszłem, a on już gra. To taki duch sportowy, widać.
To?
Wow, jak przyjechał!
To nie tego.
To jest tego.
Się tak...
O!
Odbijajmy tato! Nie będzie misiowego wiatru, trochę
O!
Wow!
O!
Tak się nauczył na tym i co?
O!
Chłopaki się bawią na całego.
O, o, o!
Oj, uciekła piłka. Trzeba biegać. Teraz Piotrek ma fuchę i biega. <laughs>
O, o! Masz!
On jak skoczy, to...
Będzie mi pluskał.
<laughs> Fajnie się bawimy. Dochodzi piąta i tak myślimy o 18 się może zbierzemy na 18, a może na 19, zobaczymy. Pojedziemy sobie do centrum Zadaru i coś zjeść. Mam smaka na małże. Zobaczymy. Wow, super, brawo!